Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Tak jak chyba sami widzieliście, rozdanie trwało do wczoraj, do godziny 23:59. Ja jestem trochę w szoku, bo naprawdę sporo Was się zgłosiło. Z tego, co tu widzę, mamy 227 komentarzy, minus moich chyba ze 3 komentarze, to i tak ponad 200 osób. Także co, nie ma co przedłużać, bo pewnie wszyscy czekacie, jak również i ja. Skorzystamy sobie ze stronki losującej. Filmik ładujemy. Musi przemielić. Dobra, mamy 227 komentarzy, dokładnie tak jak tutaj. No i co, losujemy dwóch zwycięzców. Ja oczywiście nie biorę udziału, także zobaczymy. I co, jedziemy. Pierwszy zwycięzca lub zwyciężczyni to prawdopodobnie użytkowniczka o nazwie Promyczek. Mamy 800 subskrypcji, także gratuluję. I zwyciężasz zestaw numer 1. I kolejna osoba to Basia Zal, również komentarz 800 subskrypcji, także serdecznie Wam gratuluję. Czekam na kontakt do jutra, do godziny 18. Kontakt mailowy oczywiście, ja zaraz w opisie jeszcze dodam mojego maila, chociaż chyba jest napisany, tak mi się zdaje. Jest, jak wejdziecie w filmik, mamy kontakt do mnie, faazuchzadrapany@wp.pl. Także proszę Was bardzo o kontakt mailowy w celu podania adresów, oczywiście, na które mam wygrać zwycięskie zestawy. No i co? To chyba tyle. Ja oczywiście Wam wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za udział. Kolejne rozdanie oczywiście będzie na 1000 subskrypcji i będzie na pewno bardzo podobne. Już kilka fantów mam uszykowane. Także co? Musimy czekać na ten 1000. No dobra. Tymczasem to wszystko. Ja mam jeszcze dla Was draping, także kto chętny, to zapraszam za chwilę. Widzimy się przy stole. A ja tymczasem się z Wami żegnam chwilowo. No dobrze, słuchajcie, przystępujemy do drapania. Jako tako, że nie miałam premiery zdrapki I Love You, tak więc zakupiłam dwie sztuki, co by nie było, że ich nie zdrapałam, chociaż powiem Wam, że kupiłam dla męża 4 sztuki w dniu premiery. No w sumie z okazji walentynek, ale oczywiście on już nie mógł wytrzymać do walentynek i chciał zdrapać już. No i oczywiście z 4 sztuk było jedno okrągłe zero. Także podziwiam tych, którzy znaleźli serduszka albo po prostu mieli premierę na plus. Z tego, co oglądałam, to chyba najlepiej poszło oczywiście Michałowi z kanału Makeup Makeupowski. No i Asi z La Fable też poszło superancko. Także zobaczymy, czy mi też coś się uda zdrapać. No a tymczasem to ogólnie mam dla Was dwie te zdrapeczki I Love You. Dorwałam rok wakacji, dwie sztuki. Udało mi się dostać dwie kasy w sejfie zielone. No i mam jeszcze dla Was krzyżóweczkę XL. Częściowo już ją zdrapałam, a skończymy sobie razem. Także co? Zacznijmy chyba od tych zaległych premierowych I Love You, a później przejdziemy sobie do reszty. Już Was przybliżam.
No i co? Szukamy serduszek oczywiście, nie? A tymczasem wygrywające liczby 17, 8, 3 i 31. No i co? Mamy 6, 2, 15, 19, 1, 30, 7, 22, 9 i 29. Także tutaj pustka. Mamy kontrolne inne. Także jedna szansa nam została. I co? Tym razem szukamy 21, 24, 11 i 22. No, takie liczby dość ciężkie, bym powiedziała. Mamy 25, 23, 13, 35, 19, 32, 12, 16, 4 i 29. No to słuchajcie, pustaczków ciąg dalszy niestety, ale tragedii nie ma. Tylko dwie sztuki, a mamy jeszcze resztę zdrapek, także może one nadrobią. Przechodzimy do roku wakacji i szukamy 26 <clears throat> oraz 20. A mamy 30, 25, 11, 24, 13 i 16. Także tutaj niestety pusteczka. Zobaczymy, może drugi rok wakacji nam coś przyniesie. Szukamy 13 i 29. Mamy 22, 17, 16. Rok wakacji 26. To szukaliśmy tam. I 21. No niestety, słuchajcie, nie pojedziemy sobie na rok wakacji i nie wiem, gdzie są kontrolne. Są, mamy ZC. No dobrze, cała nadzieja w kasie, w sejfie. Zobaczymy. Szukamy kasy oczywiście. A tymczasem są liczby. W grze kolejnej liczby. Znowuż liczby. Kolejne liczby. Kolejne liczby niestety. I znowu liczby. I znowu. I znowu. I na koniec <laughs> liczby. Nie wiem, gdzie tu są te kontrolne, ale tak podejrzewam, że tak, mamy G i D niestety. To niezbyt ciekawie to się zapowiada. Zostały nam dwie zdrapki. Mamy jeszcze jedną kasę w sejfie. No i może chociaż ty daj jedną, jedyniutką kasę. Póki co mamy liczby.
I znów jest wreszcie napis kasa, słuchajcie. Także nie będziemy na minusie dzisiaj. Zaraz sobie sprawdzimy, ale znając życie jest piąteczka. Chociaż jak ostatnio drapałam kasę w sejfie i chyba też była zielona wersja, którą dostałam od Marii, to nie wiem, czy pamiętacie, ale wpadło 15 zł, także nie mogę złego słowa powiedzieć na tą zdrapkę. No i mamy piąteczkę, także zdrapka się zwróciła. No i na koniec zostaje nam krzyżówka. Nie wiem, jak mam to uchwycić, żebyście dobrze widzieli, ale spróbuję jakoś takoś. O, więc tak, została mi jeszcze jedna literka i tak jak widzicie, to w krzyżówce pierwszej mamy słowo organista i nowina. W krzyżówce drugiej nie widzę, a nie jest, mamy tutaj słowo san i chyba tyle. W bonusie nie mamy nic, a w krzyżówce trzeciej mamy słowo taksi, FS i rysy. Także już na pewno jest jakaś wygrana. I to w dodatku tutaj w tym polu, gdzie mamy mnożnik, także może coś jeszcze dojdzie. No a tymczasem sprawdźmy sobie, co to jest za literka ta ostatnia. Wow, V. Nie wiem, czy tu w ogóle gdzieś taka była nawet. W krzyżówce pierwszej na pewno nie. Tutaj też nie widzę. W bonusie tym bardziej. A tu nie widzę. No dobra, sprawdźmy sobie mnożnik wygranej. Mamy razy 1, także wychodzi na to, że mamy tutaj dyszkę na tej zdrapce, bo za trzy słowa mamy dychacza. I sprawdźmy sobie kontrolne. Mamy P. Także z tego co pamiętam, to właśnie 10 zł było oznaczone literkami P. No dobra, słuchajcie. Trochę średnio, ale nie ma tragedii, bo nie ma zera. <clears throat> Mamy dzisiaj piętnasteczka. Także drapnik ogólnie był na ile? 10, 20, 30, 34 zł. Więc no prawie, że pół mamy. Także na rozmnożenie jest. No słuchajcie, jeszcze raz powtarzam, zwycięzcom serdecznie gratuluję. Czekam na kontakt mailowy do jutra, do godziny 18, a jeżeli się nie zgłoszą, to po prostu wylosujemy kolejne dwie osoby lub jedną, bo nie wiem, kto jak się pozgłasza. No i co? Powiem Wam jeszcze, że w sobotę będę miała dla Was coś specjalnego, także śledźcie uważnie mój kanał. No i oczywiście bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. No i do usłyszenia już w sobotę. Cześć!